Ta biedna dziewczynka łowiła ryby, aby nakarmić swoją chorą matkę i młodszego brata. Ale pewna chciwa kobieta podeszła po cichu i zaczęła wyjmować ryby z wiaderka dziewczynki, wkładając je do własnego wiadra. Jej dobrotliwy mąż widział wszystko, ale milczał. Chciwa kobieta zabrała wszystkie ryby i odeszła. Kiedy dziewczynka się zmęczyła i nie mogła już złowić więcej ryb, zajrzała do swojego wiaderka, ale było puste. Przestraszyła się i zaczęła płakać. Nie, nie, gdzie są moje ryby? Mama będzie mnie karcić. Co ja teraz zrobię? Chciwa kobieta poszła do swojego męża z pełnym wiadrem i powiedziała: Mój drogi, zobacz, twoje ryby. Mąż zapytał: Powiedz mi więc, czego się z tego nauczyłaś? Żona odpowiedziała: Och, mój drogi, zrozumiałam, że żeby ryby trafiły na mój stół i żeby kucharz zrobił dla mnie sushi, trzeba naprawdę ciężko pracować. Nawet nie wiesz, jak trudno było mi je złowić. Mąż powiedział: Widzisz, moja droga, przywiozłem cię tutaj, żebyś zrozumiała prawdziwą wartość pracy. Dla ciebie pieniądze zawsze były zbyt łatwe. Gdy jesteś głodna, po prostu wydajesz polecenie i jedzenie jest gotowe. Chciwa żona powiedziała: Dobrze, rozumiem lekcję, ale chodźmy już stąd. Nie podoba mi się ta wioska. Na dodatek gryzą mnie komary, a wiesz, jakie delikatne mam włosy. Mąż odpowiedział: Chcę, aby moja żona była kimś, kto rozumie wartość pracy i nie jest chciwa. Żona westchnęła. W porządku, rozumiem. Czy możemy już iść? Mąż odparł: Jeszcze nie. Poczekaj trochę. Tymczasem dziewczynka wciąż płakała. Wtedy jej matka przybyła radosna i powiedziała: Złowiłaś ryby? Już przygotowałam garnek i patelnię. Dziewczynka, dalej płacząc, odpowiedziała: Mamo, mamo, zła wiadomość. Nie mam ryb. Matka zdziwiona zapytała: Co to znaczy? Jesteś lepszą rybaczką niż ja. Dziewczynka zapłakała i powiedziała: Mamo, proszę, wybacz mi. Złowiłam ryby, ale teraz ich nie ma. Cały ranek ciężko pracowałam, ale wygląda na to, że ktoś je ukradł. Wybacz mi. Obiecuję, że znajdę jedzenie dla brata. Matka z niepokojem powiedziała: Co więc teraz zjemy? W tym momencie dobry mężczyzna wyszedł naprzód. W rzeczywistości był kuzynem biednej kobiety. Powiedział: Nie chcę, abyś karciła dziewczynkę, bo to nie ona ukradła ryby. To moja żona je zabrała. Zwrócił się do swojej żony i powiedział: Oddaj ryby. Żona ze złością odparła: Co? Dlaczego? Sama je złowiłam. Mąż stanowczo powiedział: Cisza, powiedz prawdę i oddaj skradzione ryby. Chciwa żona zawstydziła się. Oddała wszystkie ryby i powiedziała: Przepraszam, nie chciałam tego. Nie miałam innego wyjścia. Dobry mężczyzna powiedział do kuzynki: Myślałem, że jeśli przywiozę tu moją żonę, nauczy się szacunku do ciężkiej pracy, ale tak się nie stało. Następnie zwrócił się do swojej żony: Zawsze szukasz łatwej drogi. Dlatego teraz nasz związek jest skończony. Odchodzę od ciebie właśnie teraz. Zawołał swojego sługę i rozkazał: Wynieś jej rzeczy z mojego domu. To koniec między nami. Nigdy nie będę żył z chciwą kobietą, która nie szanuje innych. Sługa odprowadził chciwą kobietę, a dobry mężczyzna został ze swoją kuzynką i małą dziewczynką.